Dzień dobry. W dzisiejszym poranku lądowanie z kręgu. Dwa ostatnie odcinki serii Take Off and Landing w Microsoft Flight Simulatorze. Dla tych, którzy dopiero dołączyli do tej serii, jak zwykle przypomnienie, korzystamy z Activities, Flight Training. Poprzednie odcinki załatwiły całą serię Basic Handling i pierwsze 6 zadań z tej serii. Dzisiaj zrobimy Downwind i First Solo Flight, czyli lądowanie z kręgu i pełny lot po kręgu. Krąg tutaj mamy wyznaczony wskazówkami, mamy też ustalone prędkości, które symulator chciałby, żebyśmy mieli w tym kręgu. Uważam, że 80 węzłów to może być ciutkę mało, ale też ten krąg jest odrobinkę nietypowy, bo moim zdaniem jest dość ciasny na szerokość, za to mocno wydłużony tutaj w pozycji z wiatrem i będziemy mieli relatywnie długi odcinek final leg, a do tego ten krąg jest 200 stóp wyżej niż taki klasyczny krąg na 1000 stóp. Wszystko to ok. Zrobię ten krąg dokładnie tak, jak jest pokazane, a jeśli chcecie zobaczyć inne moje kręgi, to po prostu wyszukajcie kręgi nadlotniskowe na kanale. Było ich całkiem, całkiem sporo. Dla tych, którzy nie mają TrackIR-a, sugeruję, żeby w tym tutorialu i na początku robiąc kręgi, żebyście po prostu od czasu do czasu włączali pauzę i zatrzymywali filmik, żeby się rozejrzeć. No, przepraszam, zatrzymywali lot, żeby się rozejrzeć. I miały być małe klapy. No to wysuwam małe klapy. Trzymam około 80 węzłów, trzymam 6000 stóp. Jak wysuwacie małe klapy, pamiętajcie, że trzeba trochę wytrymować, trzeba trochę zwiększyć moc, bo samolot stawia większy opór. I zbliżamy się do końca tego pierwszego odcinka z wiatrem. Patrzę na pozycję lotniska.
I teraz zależy nam na tym, żeby skręcić o 90 stopni i jednocześnie już zniżamy. Także ja w tej chwili redukuję prędkość i jednocześnie skręcam. Będę skręcał o równe 90 stopni, nie będę się bardzo mocno kierował tym wskaźnikiem. Nie trzeba osiągnąć tego wskaźnika. I miało być 75 węzłów. Proszę bardzo. I teraz zwalniamy do 65 i wykonujemy zakręt na prostą. I znów trymer w akcji, tak żeby ten samolot nam się wygodnie joystickiem albo wolantem prowadziło. Skoro nie mam w tej chwili jeszcze 65 węzłów, to nos trochę w górę i czekam, aż ta prędkość ustabilizuje. Światła PAPI nam mówią, że jesteśmy nad ścieżką, więc trzymam przepustnicę absolutnie przymkniętą. Jestem zadowolony i z pozycji, i z prędkości. 64 węzły, nos trochę w dół.
500.
Prędkość pionowa nam rośnie, więc przepustnica też do przodu. I elegancko podchodzimy, widząc dwa albo trzy białe światła. Teraz mogę już znowu zdjąć moc, to wytrzymanie. Trochę przeciągniemy to lądowanie za punkt, w którym chciałem lądować, ale mogło być lepiej. I hamowanie albo za pomocą pedałów, albo za pomocą spacji. Jesteśmy na ziemi, klapy w górę. No i mamy za sobą lądowanie. Za lądowanie dostaliśmy najmniej punktów. Następne zadanie.
First solo flight, czyli wykonamy pełny krąg solo, te same kursy, tylko tym razem zaczniemy od startu. Wystartujemy, wzniesiemy się najpierw na 5300, potem na 5700 i tak będziemy się wznosić aż do 6000. Wykonamy odcinek z wiatrem na wysokości 6000. Gdzieś przed trzecim zakrętem wyciągniemy klapy 10, prędkość 80, zniżanie na 75 węzłach i podejście na 65. Będę się trzymał tych wartości, nawet jeśli z poprzednich filmików z kręgów zobaczycie, że pewnie miałbym trochę inny. Nie przejmujcie się pozycją mieszanki, która nie jest wciśnięta maksymalnie, ponieważ jesteśmy na dużej wysokości, więc mieszanka jest ustawiona do tej wysokości i mamy przelecieć cały krąg nadlotniskowy. Jedna podpowiedź dla tych, którzy dopiero się uczą i nie mają jeszcze dobrej wprawy w orientacji przestrzeni. Tutaj macie wskaźnik VOR na waszym HSI. Za pomocą tego pokrętła można ten wskaźnik ustawić na kierunek pasa i to Wam pomoże zorientować się po pierwsze w tym, jaki będzie kurs do lądowania, a po drugie w oparciu o tą strzałkę będzie łatwiej zbudować cały krąg i określić kierunki. Jeśli nie chcecie się bawić z tym wskaźnikiem, to pamiętajcie, że tutaj macie znaczniki 90 stopni i w momencie, kiedy róża kompasowa z pozycji z tego wskazania, które jest na górze, przejdzie w pobliżu znacznika 90 stopni, to też jesteście na kursie pod kątem prostym do oryginalnego. Mówię to, żebyście nie musieli przeliczać różnic o 90 stopni dla wszystkich kursów. Parametry silnika są ok. 65 węzłów, klapy w górę.
Osiągam VY, osiągam około 75 węzłów i będę trzymał właśnie tę prędkość na wznoszeniu. Zwróćcie uwagę, że na wyświetlaczu macie taki delikatny Y zaznaczony tam, gdzie mamy optymalną prędkość wznoszenia. I zielona strzałka naszego HSI ułożona poziomo, więc jesteśmy na kursie o 90 stopni różnym od początkowego i wyrównujemy na 6000, wykonując jednocześnie zakręt. I miało być 80 węzłów. Zwolnimy do tej prędkości i wytrymuję samolot. Klapy 10.
20-25 stopni przechylenia w tym zakręcie. Redukcja mocy i zwalniamy do 75 węzłów. Patrzymy, czy coś tam nie nadlatuje. Patrzymy na lotnisko i jest 75 węzłów. Poprawiam pozycję, zwalniam do 65. Dwa czerwone, więc zwiększam moc i zmniejszam trochę prędkość pionową.
500.
Dohamowuję, podnoszę klapy i jesteśmy na ziemi. Ok, tak to wygląda w instruktażach, w zadaniach wbudowanych we Flight Simulator. Czy to moje lądowanie było o tyle lepsze od poprzedniego? Nie jestem pewien.
Ale byłem z niego bardziej zadowolony. Było na pewno krótsze, zatrzymaliśmy się wcześniej, było po prostu lepsze. Z drugiej strony uważam, że na prostej do pasa byłem trochę za nisko. Te dwa czerwone mogły być tylko jednym czerwonym i wtedy ta ścieżka zniżania byłaby odrobinkę bardziej stroma, co z kolei dawałoby mi więcej możliwości i więcej bezpieczeństwa w razie jakiejś sytuacji awaryjnej. No więc idealnie zadowolony z tego nie jestem, ale też te rozważania nie są celem tego poradnika. Dzisiaj mamy środę. Obiecałem, że w czwartek zrobię poradnik z tego, jak skonfigurować TrackIR i na pewno to się pojawi. Z kolei w sobotę zrobię poradnik z tego, jak skonfigurować kamery. Jeśli nie macie TrackIR i nie macie jak się rozglądać po samolocie i po okolicy za pomocą ruchów głowy, to pokażę Wam, którymi skrótami klawiszowymi i w jaki sposób stworzyć sobie kilka kamer dowolnych w samolocie i jak później te kamery wywoływać. Będziemy tutaj przy tym też mówić o zmianie domyślnych przypisań klawiaturowych w symulatorze, tak żeby nie było kolizji z innymi przyciskami i tak, żeby to sterowanie widokami było wygodne. A więc taki plan na czwartek i na sobotę, a w przyszłym tygodniu ruszymy z podejściami do lądowania. Będą zarówno podejścia dla bardziej początkujących, czyli różne kręgi dla różnych lotnisk. Chciałbym trochę ten wątek, który tutaj się pojawił, pociągnąć, ale też pokazać Wam, że w zależności od lotniska, w zależności od pasa, ten krąg jest odczuwany inaczej. Inaczej się lata pasa lotniska komunikacyjnego, inaczej się lata z jakiegoś małego pasa, małego wiejskiego lotniska i warto sobie to ćwiczyć, więc to będzie taka propozycja. Polećcie na to lotnisko i spróbujcie, jak to wyjdzie. Inaczej też jest w górach. Ja na przykład tutaj w Sedonie zawsze mam kłopot z oceną wysokości. Jak patrzę na lotnisko, ale też jak patrzę na te doliny dookoła. Dokładnie te same trudności mam na lotnisku Catalina na Pacyfiku u wybrzeży u wybrzeży Kalifornii. Więc pokażemy sobie różne takie sytuacje i będę ciekawy waszych doświadczeń. Oprócz tego zaczniemy robić, bo były o to prośby, zaczniemy robić podejścia według przyrządów w różnych samolotach i z różną awioniką, tak żeby pokazać, jak będzie wyglądało takie podejście według przyrządów w Cessnie 172, ale z analogowymi przyrządami, jak to samo podejście będzie wyglądało w Cessnie 172 z przyrządami z Garminem G1000 i jak wykorzystać funkcję Garmina G1000 w takim podejściu. Pewnie sobie zrobimy podejście ILS albo podejście VOR. Myślę, że ILS zrobimy w Vision Jecie. I tak sprawdzając różne samoloty, pokażemy i różne awioniki, i różne podejścia, czyli będą podejścia ILS, będą podejścia Localizer, będą podejścia VOR, będą podejścia NDB, będą podejścia RNAV i różne ich odmiany. Także zapraszam w przyszłym tygodniu na tę nową serię. I dajcie znać, co jeszcze chcielibyście oglądać. Dajcie znać, co uważacie, że czego brakuje w internecie po polsku o symulatorze i co chcielibyście widzieć. A na razie dziękuję i miłego dnia. Do zobaczenia.